Dzień dobry Państwu. Powiem krótko. Gratuluję trenerze zwycięstwa zasłużonego. Jeśli chodzi, no, ciężko jakby zebrać odpowiednie, sformułować odpowiednie zdania w momencie, gdy się przegrywa mecz, przegrywa się w takich okolicznościach i tak naprawdę trzeci mecz z rzędu. No, nie pamiętam, kiedy ostatnio K S Z O tak wystartowało, a ja biorę za to pewną odpowiedzialność i, i na pewno trzeba się zastanowić, co z tym dalej robić. Dziękuję.
Co się z wami działo w pierwszej połowie, bo tak naprawdę no, można by powiedzieć, że poza pierwszą gdzieś tam sytuacją to nie było was na boisku. I, i, i jaką ma pan receptę na ten fatalny początek sezonu, bo teraz macie mecz z Podlasiem Biała Podlaska i też to nie będzie łatwe, a przed sezonem gdzieś mówiło się, że, że możecie się gdzieś tam walczyć o, o czołowe to, y, pozycje, to top pięć, tak wszyscy wymawiali, że, że ta, to jest realne dla was.
No, sami się będziemy teraz tak naprawdę szczegółowo zastanawiać, co jest przyczyną tak słabego początku. Na, na pewno jedna rzecz, no to są ogromne zmiany w zespole. Tak naprawdę wydawało się, że mm, zawodników, których pozyskałem do zespołu, oni od razu z marszu wejdą i zastąpią tych, co, co, co stanowią jakby o, o tym, co wcześniej stanowili o sile tego zespołu. No tak się jednak nie stało. Widać te pierwsze mecze, że jednak w meczach o stawkę ci ludzie jednak potrzebują troszkę czasu. Niektórzy się po prostu dość mocno spalili, można powiedzieć gdzieś i, i, ten, i, i muszą dopiero poczuć, co to znaczy mentalnie być w takim zespole jak K S Z O. Wiemy doskonale, że to są zespoły już z, z, z jakąś tam historią i z, z dużą rzeszą sympatyków i, i, i z jeszcze większą rzeszą krytyków tak naprawdę, jeśli szczególnie właśnie jak idzie z tym czasem po prostu umieć poradzić. Mamy troszkę czasu, tak naprawdę mamy jeszcze ten początek, wiadomo, mamy trudny, natomiast ja jestem dobrej myśli tak naprawdę, i, i, ale chcę się wspólnie z zespołem tak naprawdę zastanowić, dlaczego są takie wyniki, a nie inne i dlaczego ten początek w naszym wykonaniu jest aż tak słaby.
A dzisiejsza ta pierwsza połowa, bo tak naprawdę po przerwie troszkę ruszyło, po trzy zmiany pan zresztą dokonał, to też pan zauważył, że, że nie jest to najlepsza połowa w waszym wykonaniu.
Trudno powiedzieć, nie chcę tutaj absolutnie, tu można mówić podróż, e, trudne warunki i tak dalej. E, zastanowimy się wspólnie, jak, te, jak ten mikrocykl treningowy wyglądał, dlaczego to aż tak wyglądało, chociaż ja uważam, że w pierwszej połowie też mieliśmy właśnie doskonałe szanse, w drugiej tych sytuacji było chyba nawet mniej. E, uważam, że no, to, to było takie też postawienie trochę wszystkiego na jedną kartę, zmiana systemu, w którym tak naprawdę na co dzień też nie funkcjonujemy, nie ćwiczymy. Natomiast, e, natomiast no, są, są jeszcze zawodnicy, którzy do końca tak naprawdę nie dostali szansy i mam nadzieję, że Jeszcze właśnie chociażby tutaj mam na myśli Dominika Pisarka, który z nami jest, jest z nami jeszcze Ilja Tymoszenko, który jeszcze wiadomo wraca do zdrowia i jak być może będą wszyscy wtedy też tak, pamiętam, mieliśmy taki bardzo mocno ciężki początek, ale jak wrócą wszyscy, to powinno być dobrze.
Jak wygląda sytuacja Pisarka, bo pozyskaliście go z kontuzją i, i jak?
No, znaczy tak, już jest tam końcówka tego urazu, na razie trenuje. Zobaczymy jak, co będzie, jak wejdzie na pełne obroty, ale mocno na niego liczymy.
Okej.